Dzień dobry kochani, witam na transformacyjnym poranku. Dzisiaj warunki są, powiedziałabym, bojowe. Okazuje się, że miejsce, w którym jestem, jak to często bywa we Francji, ma strasznie słaby internet, więc nie mogę robić live'a ze StreamYarda. Mam nadzieję, że tutaj się pojawicie. O, cześć kochana, cześć Justynka. <laughs> A, dobrze. Powiedz mi, kochana, czy mnie w miarę dobrze słychać i czy nie rwie, ponieważ mam fatalny internet w tym miejscu, gdzie jestem. I w ogóle patrzę w inne miejsce w telefon. Cześć. Patrzę w inne miejsce w telefon, także też mi jest trochę dziwnie. <laughs> Ale o, cześć Joasia i cześć Wiola, o, cześć kochane. A może w ogóle w takiej formie to jest jednak jest, słuchajcie, może nawet wygodniej niż ze StreamYarda. Nie wiem, ale nie mogę do Was, nie mogę Wam robić banerów. Słychać mnie dobrze? Więc... A, super, dobrze, ekstra. Widzicie cały mój bajzel w pokoju hotelowym z tyłu, tam gdzieś jest szafa, ale nie mam jak tego kompletnie, słuchajcie, nie mam jak tego schować. I może Wam pokażę, tylko nie wiem, czy mi się nie wyłączy A, tak, ale rwie, okej. No dobra, zobaczymy, co będzie się działo w takim razie. Spróbuję zrobić tego live'a, ale najpierw jeszcze może spróbuję pokazać Wam, no bo jestem w takim małym hoteliku, także Wam tylko spróbuję pokazać, to jest takie podwórko wewnętrzne, mam nadzieję, że nie urwie, o, takie cuda. Taki mały, sympatyczny hotelik, będę tu przez i tu mam swój taki... Nie rwie, okej, dobrze, ja już jestem z Wami z powrotem. O, i Ada się włączyła. Czekajcie, o, teraz będzie lepszy kolor. No dobrze, kochane, to w takim razie już po tym wytłumaczeniu, co się dzieje i dlaczego mogą być techniczne problemy, to <laughs> zacznijmy sobie dzisiaj o tym, bo dzisiaj jest poranek przy jęczmieniu. <laughs> Bardzo proszę. Kawy jeszcze sobie nie kupiłam, bo jestem w takim studio, więc nie ma kawy. Wody już się obomblowałam, więc to jest shake z jęczmienia. Samo zdrowie. No więc tak, o tym zaufaniu dzisiaj, o zaufaniu do procesu chciałam Wam dzisiaj trochę opowiedzieć. I dobrze się składa jakby ta cała sytuacja, w której dzisiaj jestem, bo można jak najbardziej, cześć Lidia, można jak najbardziej nawiązać do bycia w procesie. Ponieważ tak się składa, że tutaj do tego miejsca, gdzie przyjechałam, Cześć Iwonka, do tego miejsca, gdzie przyjechałam. Tutaj sobie planowałam, że do końca przyszłego tygodnia zrobię takie ostatnie szlify do programu Zakochaj się w sobie, zamiast szukać szczęścia nie wiadomo gdzie. No i że będę mogła sobie spokojnie korzystać z internetu, z Wi-Fi i tak dalej. Jak to się okazuje, nie jest to tak do <laughs> końca możliwe, ponieważ internet nie działa. Jeszcze dzisiaj dodatkowo pada deszcz, o dziwo, więc też jakby nie mam takiej możliwości, żeby sobie na przykład wyjść gdzieś do parku i <laughs> sobie popracować. W związku z tym, czyli mój plan zrobienia do końca programu, troszeczkę mi się to jakby okoliczności spowodowały, że zaistniała taka potrzeba, żebym się w jakiś sposób do tego dostosowała, do tych okoliczności, które są. Czyli znowu świadomość tego, w jakich jestem okolicznościach, zaakceptowanie w efekcie tego, ponieważ w pierwszej chwili oczywiście miałam taką reakcję związaną z pewną irytacją i frustracją, że nie ma tego Wi-Fi dobrze funkcjonującego jednak tutaj, naturalna reakcja, no ale potem okej, akceptacja tej sytuacji, no i w efekcie wybór jak mam się zachować w tej <laughs> sytuacji, wybór jak mam się zachować, czyli czy mam się denerwować, frustrować i tak dalej, czy, cześć Małgosia, czy po prostu spojrzeć sobie na tą sytuację z takiej strony, okej, to w takim razie zobaczmy, jakie mam możliwości, jakie te okoliczności dają mi możliwości, gdzieś tam z tyłu głowy mam swój cel, czyli swój program, ale ufam procesowi, ufam temu, co się wydarza i jakby jestem w tym tu i teraz i korzystam jakby z tych warunków, które są. No i to jest dokładnie to, o czym Wam tak naprawdę chciałam dzisiaj troszeczkę poopowiadać. Ale zanim przejdę dalej, chciałam Was zapytać, dziewczyny, no bo pewnie znowu <laughs> są w większości dziewczyny, chciałam Was zapytać, moje drogie, jakbyście sobie pomyślały o czymś takim, w jakim ewentualnie teraz jakimś takim procesie, w momencie kiedy mówię o procesie, to mówię oczywiście o swego rodzaju zmianie, która zachodzi. To może być zmiana jakakolwiek, zmianą na przykład u mnie w jakiś sposób w tym momencie mojego życia jest to, że robię ten program online'owy, tak? I że to jest pewna droga, przez którą przechodzę do tego momentu, kiedy 26 lipca on zostanie jakby oficjalnie odpalony. Więc chciałam Was zapytać, bo bardzo dużo lepiej, dużo fajniej dla Was byłoby, gdybyście sobie pomyślały w tym momencie i napiszcie mi proszę o tym tutaj w komentarzach, w jakim ewentualnie mniejszym, większym procesie zmiany jesteście w tym momencie.
To może być jakaś zmiana na poziomie zewnętrznym, to może być jakaś zmiana, jakiś proces, który trwa jeden dzień, na przykład dzisiaj. To może być jakaś zmiana, jakiś proces bardzo głęboki zachodzący w Was. To może być jakaś zmiana, jakiś proces taki długofalowy, nie wiem, zmiana pracy, zmiana partnera i tak dalej. Napiszcie mi proszę, zastanówcie się przez sekundkę, w jakim procesie zmiany jesteście. I to nam bardzo, bardzo ułatwi jakby tą naszą dalszą rozmowę dzisiaj. Ponieważ kiedy mówimy o byciu w procesie, to tak jak powiedziałam, mówimy o byciu w zmianie. I to zaufanie temu, co się wydarza jakby pomiędzy tym momentem, w którym jestem tutaj, a pomiędzy tym zaplanowanym momentem, w którym chcę się znaleźć, to ta przestrzeń pomiędzy tymi dwoma punktami to jest ten proces. Czyli jeżeli jest cokolwiek, co się zmienia, o znowu się zmienił kolor, jeżeli jest cokolwiek, co się zmienia, tak, to jest właśnie ten proces. Więc w momencie, kiedy na przykład ktoś codziennie, dzień w dzień ma dzień, o, przyszedł kotek, przyszedł do mnie kotek, może go zaraz Wam pokażę. Cześć kotek. Cześć kotek. <laughs> Joasia napisała, czekajcie, o kurde, Joasia napisała uwalnianie po toksycznym związku. Dokładnie, to jest jak najbardziej proces zmiany. Zmiana nastawienia do relacji. Okej, czyli to jest taka zmiana, to jest taki proces wewnętrzny, tak? O! <coughs> Czekajcie, pokażę Wam zaraz, za chwilę kotka. <coughs> Justyna. Remont, a na poziomie głębokim ciągle szukam w sobie potencjału do zmiany zajęcia. Rozumiem, Justynka, ponieważ pracujemy razem do zmiany zajęcia, czyli rozumiem, że tutaj nawiązujesz do zmiany ewentualnie może pracy, tak? <laughs> Zaakceptuj zmiany kolorów. <laughs> A Wy widzicie te zmiany kolorów, jak one się zmieniają, słuchajcie? O, czekajcie, no pokażę Wam kotka na chwilę. Gdzie kotek jest? Kotek, pokaż się. Kotek. Kotek. Kicia, cześć. Francuska kicia. Francuska kicia. Ciekawe, jakie ma choroby. O. <laughs> Dobra. Jest francuska kicia. Iwonka napisała, ja jestem w długofalowym procesie zmiany życia zawodowego, miejsca zamieszkania, życia prywatnego, no sporo tego. Czyli przechodzisz przez dosyć głęboki proces. No to cudownie, to mamy, słuchajcie, dziewczyny, o czym rozmawiać, jeżeli wszystkie są w jakimś procesie zmiany, tak? Czyli już jakby w tym momencie nie muszę tłumaczyć tego, że jak, że tak powiem, jesteśmy w takim miejscu swojego życia, Jak jesteśmy, <laughs> zmiany koloru w moich włosach, <laughs> jak jesteśmy w takim miejscu swojego życia, gdzie każdy dzień wygląda tak samo, załóżmy, nie mówię tutaj o nas oczywiście, ale że przychodzimy do domu, siadamy w fotelu, odpalamy telewizor, idziemy spać, wstajemy rano, idziemy do pracy, której nie lubimy, wracamy do domu, robimy po drodze zakupy, siadamy, odpalamy Netflixa, pooglądamy trochę, idziemy spać, wstajemy rano, no to wiadomo, że to nie jest żaden proces zmiany, tak? Ale też pamiętajmy o tym, że jeżeli czyjś dzień tak wygląda, to taka osoba się specjalnie nie rozwija, powiedzmy <laughs> sobie szczerze, tak? Także mówię tutaj do osób, które są w procesie zmiany, które coś zmieniają w swoim życiu, które chcą to robić i tak dalej. Okej, więc to już wiemy. Powiedziałyście mi, w jakim jesteście Wy procesie, super fajnie. I ja teraz, czekajcie, ja tak przestawiam, bo ja tutaj też mam swój, że tak powiem, <laughs> plan działania. Kurna, no kurna. O, jak kliknę na czółko, to jest ładny kolor. <laughs> Dobra, więc tak. Jak jesteśmy w takim procesie zmiany, jakiejkolwiek zmiany, czyli w takim procesie zmian, o których Wy napisałyście przed chwilą, to na końcu tej drogi jest jakiś rezultat, jakiego oczekujemy, tak? Czyli na przykład tym rezultatem może być jakby znalezienie na przykład nowej pracy, tym rezultatem może być nowe miejsce zamieszkania na zewnętrznym poziomie, tym rezultatem może być zakończenie remontu, <laughs> tak? Tym rezultatem może być znalezienie albo jakby zbudowanie w sobie, jakby zmiana zawodu swojego. To jest wszystko na poziomie zewnętrznym. Tym rezultatem, oczekiwanym celem będzie na przykład zmiana nastawienia do relacji z kimś, tak? Okej. Ada napisała, czasami zatrzymanie i stagnacja to też zmiana lub część procesu. Tak, jak najbardziej część procesu, pewnie, że tak, oczywiście, że tak. I dlatego właśnie mówimy o zaufaniu procesowi, czyli o zaufaniu takiej sytuacji, że czasami po prostu pada deszcz, internet nie działa i <laughs> wszystko zwalnia, tak? Ale okej, ale wróćmy do tego rezultatu, który jest na końcu tej ścieżki, bo to jest bardzo ważne i to jest główny temat tego dzisiejszego mojego live'a i tego naszego dzisiejszego spotkania.
Czyli mamy na końcu jakiś rezultat, który chcemy osiągnąć w tym procesie, w tej zmianie. Zresztą tak samo dokładnie wygląda taka praca coachingowa, czyli taki proces coachingowy, dlatego to się nazywa procesem, ponieważ kiedy zaczynam z kimś, to na samym początku takiego procesu ustalamy sobie dokładnie, co ma się wydarzyć za 3 miesiące, co ta osoba chce osiągnąć, jaki ma być rezultat na końcu. Tylko uwaga, w momencie, kiedy jakby taki jest cel całego coachingu tak naprawdę, żeby osiągnąć <laughs> jakiś rezultat, żeby osiągnąć jakiś cel. Ale jest tutaj taki pewien drobny myk w tym temacie. Otóż mamy w naszym umyśle bardzo dużą łatwość skupiania się właśnie na tym celu. Czyli fokusowania swojego umysłu, swoich myśli, wszystkiego, co robimy, i tak ma większość ludzi, że fokusowania się, skupiania się na tym rezultacie, który chcemy osiągnąć. Czyli co to za sobą prowadzi? To prowadzi za sobą coś takiego, że na przykład mówię sobie tak, więc kiedy osiągnę ten cel, kiedy osiągnę ten rezultat, to będzie tak i tak. Kiedy na przykład dostanę tą pracę w końcu, tą właściwą pracę, no to na pewno się będzie super fajnie. Kiedy założę rodzinę, kiedy w przyszłości założę rodzinę, to jest mój cel i to jest właśnie to miejsce, w którym chcę tam się. Kiedy znajdę odpowiedniego partnera, który będzie dla mnie taki, siaki i owaki, to wtedy osiągnę ten cel, tak? Kiedy odpalę swój program <laughs> online'owy i kiedy dam go Wam do dyspozycji, to osiągnę ten swój cel. I teraz zwróćcie uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Kiedy tak myślimy, kiedy myślę o tym, kiedy się stanie to i to, to wtedy będę się czuła tak i tak. Co to powoduje? Takie nastawienie i takie sfokusowanie tylko i wyłącznie na rezultacie. Otóż powoduje to poczucie braku, bo teraz dzisiaj tego nie mam. Powoduje takie poczucie pustki, bo teraz dzisiaj tego nie mam. Powoduje oczywiście frustrację, bo teraz dzisiaj nie mam tego, co chcę. Nie mam odpowiedniej pracy, nie mam odpowiedniej rodziny, nie mam odpowiedniego partnera, nie mam gotowego programu, nie zrzuciłam 10 kilo, czyli patrząc tylko i wyłącznie na ten rezultat w przyszłości, niosę znowu w tym dużo niepokoju, masę oczekiwań, frustrację, irytację, czyli co? Czyli niosę w takim skupieniu na rezultacie energię taką destrukcyjną i negatywną.
Iwonka napisała, że nazywa to życiem w poczekalni, czyli rozumiem, że... Czekajcie, muszę kartki przekręcić. Czyli rozumiem, że mówisz, Iwonka, właśnie o takim podejściu. Czekajcie, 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 kartka. Okej, dobra, już jestem. W takiej poczekalni, tak, czyli w ogóle tak, takie do końca nie wiadomo co, tak, taka przestrzeń przejściowa, ale w efekcie zobaczcie, zobaczcie, czyli może być tak, że my naprawdę większość życia jesteśmy w takiej poczekalni. A w poczekalni co? No w poczekalni to się specjalnie nic nie wydarza, tak? Tylko ciągle nam czegoś brakuje, bo jeszcze nie weszliśmy na przykład do tego, nie wiem, do tej pani kosmetyczki, czy do tego pana lekarza, do którego się wybieramy. Cześć Wojtek! Witamy, witamy mężczyznę. <laughs> Więc sfokusowanie na rezultacie tylko i wyłącznie powoduje poczucie braku tu i teraz i powoduje stworzenie w sobie, w nas tej takiej negatywnej energii. Więc w związku z tym, co zrobić? Co zrobić w takiej sytuacji? Więc w takiej sytuacji dlatego mówimy o procesie. Dlatego mówimy o tej przestrzeni pomiędzy tym punktem A a punktem B, czyli o tym, co się wydarza tutaj. Chodzi o to, żebyśmy skupili naszą uwagę i zaufali temu, co się wydarza tutaj po drodze. Temu nie byli sfokusowani na tym, co się ma wydarzyć tam na końcu. Żebyśmy byli skupieni na każdym kolejnym kroku, który się wydarza tu i teraz, dzisiaj. Oczywiście mamy z tyłu głowy tam nasz swój cel i swój rezultat, który chcemy osiągnąć. Natomiast jesteśmy tu i teraz. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Sam fakt, że przestawiam swoje skupienie na proces, się wydarza teraz, tutaj po drodze, czyli na przykład, że skupiam się nie na tym, że za ileś tam dni mam mieć gotowy program, tylko skupiam się na tym, cześć Ewcia, tylko skupiam się na tym, co się wydarza tu i teraz. Tu i teraz dzisiaj pada deszcz i nie mam Wi-Fi, dobrego Wi-Fi. Akurat tutaj się ustawiłam w takim miejscu, ale jest to niewystarczające Wi-Fi do tego, żebym mogła jakby tworzyć dalej, tam dopinać ten program online'owy. Więc skupiam się na procesie, skupiam się na tym dniu dzisiejszym. Nie frustruję się tym, o, co to będzie, nie będę miała programu gotowego, tylko skupiam się na tym, co się wydarza tutaj, tu i teraz. I co to daje? Co to daje? Daje to spokój umysłu, Daje to osadzenie w tu i teraz. Daje to to, że biorąc pod uwagę te okoliczności, które są na przykład dzisiaj, po prostu zaplanowałam sobie, że dzisiaj w ciągu dnia nagram 2 filmy, tak? I w efekcie jak zrobię ten maleńki krok po drodze, który będzie takim maleńkim krokiem w tym procesie, który prowadzi mnie do tego finalnego rezultatu, to pomimo tego, co się wydarza, tak, to będę się czuła spełniona. Czyli zaufanie procesowi, skupienie się na procesie wytwarza na tym momencie tu i teraz, po prostu pozwala na pojawienie się takiej bardziej zrelaksowanej, bardziej spełnionej, bardziej spokojnej energii, którą wnosimy w ten proces. I wtedy co się dalej wydarza? Dalej wydarza się coś takiego niesamowitego, że ten rezultat, który chcemy tam osiągnąć na końcu, ten cel, on tak naprawdę po prostu staje się efektem ubocznym tego procesu. Jest to po prostu skutek uboczny tego, co wydarza się tu i teraz. I dlatego, cześć Ewcia, dzięki Ewcia. I dlatego to skupienie się na procesie, na tym, co się wydarza po drodze, jest takie istotne i zaufanie temu wszystkiemu, co się wydarza tu i teraz. Ale mi piszczy w uchu. Wow! Okej. Widzicie tą różnicę? Napiszcie mi. Napiszcie mi, czy widzicie tą różnicę, czy macie jakieś pytania, czy <laughs> powiedziałabym wątpliwości co do tego, co do tej różnicy po prostu w podejściu patrzenia i w podejściu jakby skupienia naszego umysłu rezultat, cel tylko i wyłącznie versus proces, versus ta przestrzeń, która się wydarza pomiędzy tym miejscem, w którym jesteśmy tutaj, a w tym miejscem, w którym chcemy się znaleźć. Czyli na przykład, kiedy jestem w procesie coachingowym z klientem, czy klient jest w procesie coachingowym, tak? I sobie ustaliliśmy, klient sobie ustalił pewien rezultat, który chce osiągnąć, tak? Załóżmy po wspólnych 3 miesiącach pracy, to najważniejsze jest to, co się wydarza po drodze, to się naturalnie, ponieważ to naturalnie, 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 naturalnie prowadzi do osiągnięcia tego rezultatu. I ci ludzie, którzy na przykład większość z nich, którzy na przykład taką pracę coachingową, taki proces coachingowy ze mną, to często jest tak, że jakby niby w ogóle nie rozmawialiśmy w jakiś sposób o tym rezultacie tam na końcu, ale nagle po tych 3 miesiącach się okazuje, że wow, <laughs> no tak, no wydarzyło się, okej. Ada napisała, cel i rezultat w procesie może się też zmienić. Tak, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, ponieważ się zmieniają, mogą się zmienić okoliczności i to jest też to, o czym będziemy rozmawiały i to jest też to, o czym będziemy rozmawiały. Dostałam wiadomość w Messengerze od Ewy, <laughs> dzięki Ewa, potem przeczytam. O czym będziemy też rozmawiały w tym tygodniu, że kiedy sobie ustalamy jakiś cel, tak? Kiedy sobie ustalamy coś, co chcemy osiągnąć, to oczywiście, że po drodze to się może nam zmienić, pewnie, że tak. Nie mamy takich klapek na oczach. To jest to, co jeszcze Justynka napisała. Koncentracja na tu i teraz powoduje też, że mniej się frustrujemy, dokładnie, gdy cel na przykład z przyczyn niezależnych się opóźnia. Pewnie, to też jest właśnie jakby korzyść wynikająca ze skupienia się bardziej na procesie niż na tym, co tam chcemy osiągnąć, tak? To jest to. I Ada jeszcze napisała, przy skupieniu się na procesie ważna jest droga, a nie cel. Tak to czytam. Oczywiście, oczywiście, że tak, ponieważ jest jeszcze taki bardzo fajny myk, że tak naprawdę ja bym powiedziała, że po pierwsze, jak mamy takie cele zewnętrzne, to już jest grubszy inny temat, już nie chcę, już dzisiaj nie ma na to czasu, ale jak mamy jakieś cele zewnętrzne, czy na pracy, czy to jest zmiana, czy to jest zmiana zewnętrzna, czy to jest zbudowanie jakiegoś programu, to zwróćcie uwagę, że nie robimy tego po to, żeby to coś się wydarzyło, tylko to wszystko, te cele, jakby to, co chcemy osiągnąć, kryje za sobą tak naprawdę to, jak my się chcemy czuć. Nie po to jedziemy na przykład, nie wiem, do Tajlandii na wakacje, żeby pojechać do Tajlandii na wakacje, tak? Tylko żeby czegoś doświadczyć, żeby się jakoś konkretnie czuć, tak? Więc to jest też a propos takiego drugiego dna naszych celów. Ale co jest, więc w momencie, kiedy robimy coś po coś, żeby się w jakiś sposób czuć, to w efekcie pracujemy na takim naszym wewnętrznym mistrzostwie.
Nigdy się nie da tak do końca osiągnąć, ponieważ na tej ścieżce rozwoju zawsze jest coś więcej, zawsze jest coś więcej przez całe nasze życie, tak? Więc dlatego też ta droga jest, powiedziałabym, bardzo, bardzo ważna, ponieważ w momencie najczęściej jest tak, jak dochodzimy do tego celu, do którego chcieliśmy dojść, to on się nam gdzieś przesuwa dalej i ta droga się nam jakby znowu w jakiś sposób wydłuża, pojawia się coś nowego, pojawiają się nowe doświadczenia. Ok, mam nadzieję, że nie zaplątałam tutaj troszeczkę. Kochani, i teraz tak, na koniec dzisiaj jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie od jutra, przez najbliższe chyba półtora tygodnia na pewno, zmieniam ze względu na okoliczności <laughs> godziny naszych spotkań. I teraz chciałabym Was zapytać, bo mam tak naprawdę dwie opcje, dwie możliwości i ciekawa jestem, co powiecie. Jedna możliwość jest taka, że robię takie nasze spotkanie o 7 rano, o 7 rano, tak, o 7 rano. A druga taka możliwość jest, że robimy to spotkanie o godzinie prawdopodobnie 19, 18, 19. To jeszcze muszę zobaczyć, zobaczę, jak mi się wszystko będzie układało. Ponieważ ja tutaj jestem na takim specjalnym projekcie, który robię dla mojego brata, który jest troszeczkę poza <laughs> działką coachingową. Więc napiszcie mi, co wolicie. 7 rano, czy 19, czy 19 wieczorem. Jak to będzie dla Was wygodniejsze. A ja się napiję jęczmienia. Okej. Piszcie, piszcie. Joasia, 7 rano. Okej. Who's next? Who's next? No, kochane moje, 7 rano, 7 rano czy 19? Zdecydowanie dla mnie wieczór. O 7 rano idę do pracy. A, już wróciłaś do pracy, Justyna, czyli teraz w tym momencie 7 rano. Dobra, zobaczymy. Dwie osoby siódma, jedna osoba wieczorem. Może zrobimy sobie tak, ja się jeszcze dzisiaj zastanowię, że zrobię próbę o 7 rano, zrobię próbę o 19, zobaczę, ile osób się pojawi rano i wieczorem. Więc możemy sobie zrobić tak, że na przykład jutro się możemy umówić o 7 rano.
A w piątek możemy się umówić o... Nie, zrobimy inaczej. <laughs> Jutro się umówimy wieczorem, jutro się umówimy na 19, a w piątek rano umówimy się o 7 rano. I pamiętajcie, sobota, 9, mamy spotkanie i mamy taką sesję na temat wartości. Serdecznie zapraszam. Chyba rano może to mnie zmobilizuje do <laughs> wcześniejszego wstawania. No, byłoby super. Okej, czyli słuchajcie, umawiamy się tak. Jutro godzina 19, piątek godzina 7 rano. Zobaczymy, jak to nam to wypali. I sobota o godzinie 9 rano, przypominam. Kochane, kochani, życzę Wam cudownego dnia. Ja idę sobie coś kupić do jedzenia i <laughs> kupić kawę przede wszystkim. Także do zobaczenia jutro o 19. Peace, power, love!